Poranek Radia T O K F M.
Siódma dwadzieścia cztery minęła, dokładnie siódma dwadzieścia cztery i trzydzieści sekund. Pan generał Marek Dukaczewski, były szef Wojskowych Służb Informacyjnych, jest gościem poranka. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Obserwuje pan to wszystko, co dzieje się wokół pana sędziego Tulei. Co pan sobie myśli?
Patrzę na to, co dzieje się z lekkim przerażeniem i ogromnie żałuję, że przy okazji sprawy pani Beaty Sawickiej sąd, który wydawał wyrok, również nie ustosunkował się podobnie jak pan sędzia Igor Tuleya do faktów, które również w jej sprawie przechodziły, świadczyły o jaskrawym łamaniu prawa przez C B A w obszarze zdobywania informacji obciążających różne osoby publiczne.
Mówi pan jaskrawe łamanie prawa, skąd ma pan taką pewność?
E,
Tam sąd nawet nie złożył żadnego chyba zawiadomienia.
no właśnie, właśnie to świadczy o tym, że są sędziowie i sędziowie. E, tu mamy do czynienia z przypadkiem, kiedy pan sędzia Igor Tuleya, który znakomicie znał wszystkie szczegóły e, śledztwa, znał zeznania świadków, e, w uzasadnieniu wyroku użył tak bardzo ciężkich sformułowań świadczących o ocenie osoby niezależnej od władzy wykonawczej, e, dotyczących działań tej władzy wykonawczej. E, człowiek, który podchodzi do tego z dużym dystansem. Jak obserwowałem wypowiedzi pana sędziego, e, uznałem, że to człowiek bardzo powściągliwy w formułowaniu opinii. Jeżeli e, tego typu osoba formułuje tak bardzo kategoryczne stwierdzenia dotyczące działań Centralnego Biura Antykorupcyjnego, to należy się nad tym naprawdę bardzo poważnie pochylić.
Wczoraj w gazecie przeczytałam kolejne przeprosiny ministra obrony narodowej związane z pomówieniami w trakcie publikacji tego raportu po likwidacji wojskowych służb, służb informacyjnych. To też jest taka kwestia odpowiedzialności za to, co się, co się działo. Policzył pan, ile już tego było?
To znaczy w tej chwili to już jest kwota chyba około dziewięciuset tysięcy, jakie minister obrony narodowej, podatnik, czyli każdy z nas, musiał wyłożyć za kompletny brak profesjonalizmu, za brak rzetelności pracy komisji weryfikacyjnej. Dlaczego mamy za to wszystko płacić my, a dlaczego nie możemy zażądać, aby osoby odpowiedzialne za ten stan poniosły również konsekwencje finansowe? Te kwoty, o których mówimy na dzień dzisiejszy, to są e, Jest uposażenie posła z okresu jego dwóch kadencji w Sejmie. Dlaczego my mamy za to płacić, jeżeli ktoś nie dołożył staranności, aby zweryfikować informacje? Jeżeli dopuścił do tego, że osoby, które z pełnym poświęceniem służyły naszemu krajowi, bez względu na to, jaki on był, były później pomawiane i stawały się celem do bardzo różnych ataków. Dlaczego nie możemy doprowadzić do tego, żeby te osoby poniosły za to odpowiedzialność?
No właśnie, jak pan sobie odpowiada, dlaczego nie możemy?
No szczerze powiem, że czekam, tak jak media donoszą, na to, że będzie jednak trzeci wniosek o uchylenie immunitetu przewodniczącemu komisji i pan prokurator generalny zachowa się tutaj tak, jak powinien się zachować.
Znaczy Antoniemu Macierewiczowi.
Tak, zachować tak, jak powinien się zachować w sytuacji, kiedy są absolutnie bezsporne argumenty używane przez prokuratorów w tych wnioskach, aby skierować do pani marszałek Sejmu wniosek o uchylenie immunitetu. Niech sąd niezawisły w tej sprawie wypowie się. Dajmy szansę Antoniemu Macierewiczowi.
Pan wygrał sprawę z Antonim Macierewiczem.
Tak, wygrałem sprawę cywilną. Antoni Macierewicz nie zamierza mnie przepraszać. Mówi o tym również w sądzie podczas rozprawy karnej, którą mu wytoczyłem. No, taką mamy niestety sprawiedliwość, jak i prawo. Jeżeli y, osoby y, będące osobami publicznymi w sposób jaskrawy zachęcają do tego, żeby nie przestrzegać wyroków sądu. Słyszałem y, wypowiedzi pozwanego przeze mnie Antoniego M., bo taki status ma w sprawie karnej ze mną, który mówi, że on nie będzie wykonywał wyroków sądu. No to co możemy mówić o naszym systemie prawnym, skoro poseł na Sejm nawołuje do tego, aby nie wykonywać wyroku sądu. No w tej sprawie też występowałem i do prezesa Jarosława Kaczyńskiego z pismem, jak również do pani marszałek Sejmu.
Dostał pan jakąś odpowiedź?
Jak do tej pory nie, ale minęło dopiero trzy miesiące, także.
No, to <laughs> krótko. Panie generale, zaprosiłam pana dlatego, że toczy się mm, taka dyskusja o służbach specjalnych, między innymi o ich uprawnieniach. Pan przez wiele lat kierował wojskowymi służbami informacyjnymi. Teraz takim y, przedmiotem ostrego sporu stały się uprawnienia śledcze służb specjalnych. Wojskowe służby informacyjne nigdy uprawnień śledczych nie miały. Jako wojskowe służby, bo przedtem ta wojskowa służba wewnętrzna takie uprawnienia miała. Dlaczego, nie wiem, zrezygnowaliście, odebrano wam, to utrudniło pracę?
Nie tęskniliśmy za uprawnieniami dochodzeniowo-śledczymi i mimo tego, że w trakcie mojego dowodzenia służbami przygotowaliśmy ustawę o e, Wojskowych Służbach Informacyjnych, nie było żadnych sygnałów ze środowiska wojskowych, no bo to było konsultowane bardzo szeroko z szefami biur i zarządów, aby takie uprawnienia wprowadzić. Uznaliśmy, że są to działania, które w dosyć istotnym stopniu angażują służby Nie pozwalając im...
Bo powiedzmy, co to są za uprawnienia, bo ja mam ciągle takie poczucie, że tutaj jest jakieś koszmarne nieporozumienie. Mówi się to, co oni będą czytać tylko gazety, tak?
Nie, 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 nie. Okazuje się, że tak, uprawnienia dochodzeniowo-śledcze dotyczą tego, się, czy, czym się zajmuje policja i prokuratura, czyli jakby ustalanie prawdy na podstawie zebranych faktów. Mamy przesłuchania, konfrontację świadków, wysłuchania świadków, yy, przeszukania, no wszystkie te elementy, które
Przesłuchania. Tak. Ale przyjemnie można kogoś przy, zawerbować przy okazji.
można oczywiście, że tak. Natomiast y, ja y, uważam, że <laughs> no, takie metody są stosowane, ale nie do końca zgadzałbym się z tym, aby tak brutalnie wykorzystywać y, nacisk psychiczny na osobę przesłuchiwaną.
To jest legalne?
Y, w każdym razie, y, jeżeli koncentrujemy się na działaniach operacyjno-rozpoznawczych i informacyjnych, to musimy wykazać się, że mamy jakieś w tym zakresie osiągnięcia. Jeżeli mamy dodatkowo uprawnienia dochodzeniowo-śledcze, to można y, brak aktywności w tych pozostałych dwóch obszarach, a więc informacyjnym i operacyjno-rozpoznawczym, przykrywać szczególną aktywnością y, w czynnościach dochodzeniowo-śledczych. Y, Jeżeli mamy mieć służby specjalne, to uważam, że te służby powinny mieć albo w ogóle powinny być pozbawione, albo w znacznym stopniu ograniczone czynności dochodzeniowo-śledcze, a powinny skupić się na tym, czym zajmują się służby specjalne, a więc na czynnościach operacyjno-rozpoznawczych i analitycznych.
Ale może wojskowe czymś się różnią od cywilnych? Może cywilnym więcej powinno być wolno niż wojskowym.
Ale w obszarze cywilnym, w obszarze cywilnym mamy tak wiele innych służb, które prowadzą czynności dochodzeniowo-śledcze, że nie powinniśmy tego dublować. Pozwólmy służbom, powierzając im czynności dochodzeniowo-śledcze, wyspecjalizować się w prowadzeniu tych czynności, a zwolnijmy je z obowiązku podejmowania innych czynności.
Znaczy teraz poznam, to znaczy co, oni mają werbować tych agentów?
No, to zmusza do, do wychodzenia w środowisko osób, które stwarzają zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa.
To dzisiaj to już jest mało. Bo to dzisiaj, wie pan, technika.
No ale takie zagrożenia... No tak, tylko problem stosowania techniki jest jakby problemem oddzielnym, że po pierwsze technika nie dostarcza wszystkiego, co chcielibyśmy uzyskać, a po drugie technika trochę y, zwalnia z odpowiedzialności za uzyskiwanie informacji i powoduje to, że oficerowie operacyjni, którzy powinni być w terenie, siedzą za biurkami. Obawiam się, że w konsekwencji tego, dlatego że te informacje, które powinni uzyskiwać w terenie, w środowiskach przestępczych czy w środowiskach osób stwarzających zagrożenia dla naszego kraju, szukają w internecie, szukają zgoda, tylko że
A dlaczego siedzą za biurkami? Szukają ich w internecie, ale to dobrze, nie? Bo teraz w internecie wiele można znaleźć.
wiele można znaleźć, ale nie wszystko. I często te informacje muszą być weryfikowane poprzez kontakt osobisty, poprzez posiadanie dobrych źródeł osobowych.
A czy w ogóle w wojsku to potrzebne są takie... Bo teraz mamy po likwidacji wojskowych służb informacyjnych, to mamy te Te dwa urzędy, dwa urzędy centralne, czyli wywiad i kontrwywiad.
Centralne.
A po co właściwie wojsku takie służby? Nie wystarczą im takie służby przy poszczególnych, przy przy poszczególnych rodzajach wojsk? Tak jest na świecie i w wielu krajach.
Tak, tylko że właśnie te rozwiązania światowe, no to najlepszym przykładem są Stany Zjednoczone, które są ogromną, mają ogromną armię, gdzie również były wywiady przy rodzajach sił zbrojnych i nadal są.
No właśnie. No właśnie.
Natomiast jest utworzona Agencja Wywiadu Obrony, która zajmuje się zbieraniem informacji dla potrzeb sił zbrojnych. I jak rozmawiałem z...
No ale to jest światowe mocarstwo uwikłane w wiele konfliktów, a my?
Ale dlatego my powinniśmy stworzyć nasz własny model służb specjalnych. Uważam, że siły zbrojne powinny mieć swoje służby specjalne, ponieważ wykonują zadania za granicą, wykonują zadania w kraju, powinny być osłaniane i ochraniane kontrwywiadowczo i powinny posiadać wyprzedzające informacje wywiadowcze.
Ale zawsze wam, wam mówiono, że co to za służby, które żadnego szpiega nie złapały.
Nie sztuką jest łapać szpiegów, sztuką jest wykrywać osoby, które przeciwko nam działają i przewerbowywać jej. Nie sztuką jest postawić kogoś przed sądem, bo bardzo trudno udowodnić czasami jest to, czy ktoś był szpiegiem, czy nie, ale łatwiej, lepiej, skuteczniej, bardziej efektywnie jest pozyskać, przewerbować taką osobę, żeby przynajmniej przez jakiś czas pracowała dla nas, a nie dla strony przeciwnej.
Teraz toczy się dyskusja, może już zapadły jakieś decyzje, tak dokładnie nie wiemy, oprócz tego, że najprawdopodobniej te wojskowe służby wrócą do resortu obrony narodowej, ale wyciągając wnioski z tego okresu, kiedy pan kierował wojskowymi służbami informacyjnymi, z tego, co działo się później, to właściwie jaki powinien być model? Bo takiego chyba prostego powrotu już do tego, co było, to być nie może.
Wystarczy zmienić w ustawie, wprowadzić jeden zapis, że służby specjalne są częścią sił zbrojnych i to rozwiązuje problem. Jeżeli częścią sił zbrojnych, podlegają wszystkim wymogom, rygorom, zasadom funkcjonowania sił zbrojnych.
Będą mniej zarabiać, też się zbuntują.
Znaczy, no będą po prostu mieć takie uposażenie, jak mają wojskowi, a nie o jedną trzecią czy, czy dwukrotnie wyższe. Po drugie, będą musieli wykazywać się podobnymi kwalifikacjami, jeżeli chodzi o wykształcenie, sprawność fizyczną, sprawność intelektualną, przechodzić testy psychofizyczne, zdawać egzaminy ze sprawności fizycznej. Wszystko to, co w wojsku jest.
A myśli pan, że teraz tego nie ma? Też musi być.
Ja nie wiem. Tego nie wiem. Zapewne jest, ale...
No ostatnio słyszeliśmy o jakimś sukcesie w Afganistanie. Pan to odbiera jako propagandowe czy rzeczywiste?
Znaczy ja uważam, że wszystkie takie sprawy, które, o których ostatnio słyszymy, są rzeczywistym sukcesem służb, jeżeli za tym stały służby, bo też nie znamy szczegółów, czy to było w efekcie działań na przykład C M I K u, czy normalnych pododdziałów wojskowych, ale na pewno wiele rzeczy, które pozytywnie wydarzyły się w Afganistanie, jest zasługą służb wojskowych.
To one dzisiaj są już odbudowane pana zdaniem, bo przecież ma pan kontakty, zostało jeszcze trochę ludzi, coś pan wie.
To znaczy tych ludzi jest już bardzo mało. W zasadzie możemy mówić o tym, że praktycznie wymieniono.
No bo to normalnie, że następuje zmiana pokolenia.